Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Jesteśmy na gali Alkomaster. Jest ze mną TKM, cześć.
Siemanko. Siemanko, siemanko.
TKM, robisz muzykę, love songi.
Tak, dużo ludzi jedzie mnie za to, że robię love songi, ale mam to wyjebane, robię love songi to robię love songi, no i chuj.
A dlaczego love songi na przykład?
No bo ja jestem taki uczuciowy chłopak. Ja robię love songi, tak, wrażliwy, tak, bardzo wrażliwy.
Wrażliwy.
Chociaż może tak na pierwszy rzut oka nie widać, ale jestem wrażliwy, tak.
I powiedz mi, ta gala, na której jesteśmy dzisiaj, czyli gala alkoholowa, Alkomaster, alkohol pomaga ci we wrażliwości?
Alkomaster, tak. Nie, wiesz co, więcej numerów napisałem na trzeźwo niż po alkoholu. No ale kurde, no tak, no wiesz, tak.
Skąd czerpiesz inspirację?
Ja wiesz co, no właśnie to o tym powiem dużo więcej. Czerpię inspirację z tego, że na przykład jadę sobie autem przez miasto i widzę, jak na ławce siedzi dziewczyna z chłopakiem i widzę, że się kłócą. I ja już mam do tego jakby tekst, rozumiesz, o co chodzi? Że wiesz, oni się kłócą, no z tego czerpię, z życia czerpię teksty, z życia, tak.
Widzę, że masz medal. Wygrałeś?
Wygrałem. No uważam, że kurde, no potem poszliśmy tam na tą kurde lożę drugą. Według mnie, powiem ci tak, jak ogłaszali werdykt, powiedziałem, myślałem, że przegrałem, nie? Oni ogłaszają werdykt, ja byłem pewny, że przegrałem. I nagle słyszę, wygrał TKM, kurwa, nie? I ja mówię, co jest? Mówię, kurwa, o co chodzi? Nie?
A dużo wypiłeś?
No piliśmy, no ogólnie ci powiem, że to było tak, że niby na końcu miała być smakowa wódka, ale wiem, że to nie była smakowa wódka, bo do teraz mnie pali, kurwa, to nie?
Mhm.
No, to nie była smakowa wódka.
A konkurencje jakie miałeś?
Mieliśmy, kurwa, słabe, znaczy bardzo trudne konkurencje. No, z tym na przykład, kurwa, czekaj.
Jakie?
To rzucanie tych kurwa... Mieliśmy takie kółka i musieliśmy rzucać na pręty.
Mhm, żeby trafiły.
Żeby trafiły, tak. No to przegraliśmy. Pierwsza konkurencja to była z... Mieliśmy talerz z piłeczkami ping-pongowymi, a drugi talerz był pusty i musieliśmy przerzucić najwięcej. To był remis. No i dlatego w pierwszej konkurencji był remis, w drugiej konkurencji... Kurwa, nie pamiętam. Widzisz, taki alkohol był mocny, że ja nie pamiętam nawet.
No właśnie tym medalem zahaczyłeś Adriana Ciosa.
Ale nie, Adrian Cios. Adrian Cios! Chodź tu na chwilę. Chodź, bo jest tu gadka, chodź.
To poczekaj, niech oni skończą tam. Niech skończą.
Nie, Adrian Cios, nie, Adrian Cios to jest mój ziomek, kurwa, no. Przypadkowo podszedłem do niego, zacząłem coś gadać i dostał jakby, jak podszedłem, to medal się przechwiał i dostał medalem w twarz. No i można, nie wiem, czy pokażecie, ma krew tam, no nie. Ale to nie było celowe, ja nie chciałem mu tym zajebać, nie. No kurde.
No przypadkowe.
Ale to było na przywitaniu się?
Ta, na przywitaniu, ja do niego podszedłem i ten medal zajebał mu. On, zobacz, kurde, jak on jest ciężki.
On jest ciężki, rzeczywiście, można nim oberwać, no.
Bardzo ciężki. No i ogólnie na początku się śmiałem, jak mój przeciwnik, szofer, dostał ten medal srebrny. On był, o kurde, z 5 razy mniejszy, on był taki, jego medal. Ja mówię, ten medal to wiesz co, mówię, kurwa, można złom sprzedać, nie? No kurde, znaczy nie. No i tak jak mówiłem, że właśnie uważam, że ta walka powinna być powtórzona, powinien być rewanż, nie? Bo ja serio, no bo do końca myślałem, że przegrałem.
Dlaczego?
A nagle jest werdykt i mówią, że ja wygrałem.
To po co ci rewanż, jak wygrałeś?
No bo ja nie, ja mam takie zasady jakby, kurde, no że jak wiem, że przegrałem, a dają mi wygraną, no to ja chcę rewanż.
To myślisz, że ktoś się pomylił? Czy chcesz wypić więcej po prostu?
Myślę, że... No to wypiję więcej na afterze, kurde. Idziesz na after?
No właśnie, to po co ci rewanż?
A nie idziesz na after?
Zobaczymy.
No to wypijemy.
Dużo się będzie działo na pewno.
No to wypijemy, no tak, no kurde.
No, oczywiście, wiadomo. Czyli ciosa trafiłeś zupełnie.
Ciosa, no to jest mój ziomek, kurwa, no przecież...
A skąd się znacie?
Z konferencji ostatniej. Jak ja odjebałem, nie wiem, czy ty widziałaś na konferencji ostatniej, jak odjebałem, że... Miałem tam spinę do tego, niby, znaczy on jest włodarzem i zawodnikiem, teraz ma pewnie konferencję.
Lasik?
Miałem, Lasik, tak. Miałem do niego spinę o to, że ja przyjechałem, kurwa, ze Szczecina do Warszawy 600 kilometrów, a on mówi, kurwa, nagle, że ja nie wychodzę na konferencję. Ja mówię, czemu nie wychodzę na konferencję? On się obrócił i poszedł. No to potem ja się najebałem, kurwa. On miał swoją część konferencji, no to wszedłem tam, kurwa, i zrobiłem zadymę, tak? No kurwa. I mówię do niego, i stanąłem za nim, mówię, chodź, to ci wyjebie. A on, kurwa, tak o, patrzy, kurwa. No kurwa, zrobił takie oczy, kurwa, przestraszone, że chuj, nie? Jak powiedziałem, no kurwa, mogę mu wyjebać, kiedy chcę.
Czyli chciałeś się bić z Adrian Cios.
Nie chciałem się z nim bić. No chodź, Adrian, <laughs> kurwa. Bo pyta mnie, wiesz co, pyta mnie o ten.
Siema.
<laughs> Jak to się stało?
Ale naprawdę mocno rozcięty masz.
Mówię, że witaliśmy się i przypadkowo. Ja mówię, że jesteśmy ziomkami, stary.
Tomek stwierdził, że będzie nokautował dzisiaj, zaczął od medalu, ale przynajmniej złoty.
Ta, ja nokautuję medalem, kurwa. <laughs> Nie, wiesz co, naprawdę, w ogóle to jest hit, że Adriana Ciosa wyjebali. Nie? Tak.
Dobra, powiem ci, stary, tak.
To on powinien mieć ten medal też dzisiaj.
Generalnie zróbmy tak.
Bo on by wygrał.
Umowa poufności obowiązuje do dnia dzisiejszego i zakończenia gali.
No tak. No nie będziemy mówić, o co chodzi, ale według mnie Adrian Cios dzisiaj był też zwycięzcą, tak?
Po gali będziemy...
O to mi chodzi, stary.
Tak, dziękuję ci bardzo, Tomku. No oczywiście, ale ja tam bardzo wspieram, ja piję tyle co oni. Jak słyszałem, że Tomek 5 shotów, to ja 5 shotów, ja idę równo.
Tak, no tak, no.
My to później na afterze zweryfikujemy, kto jest lepszy.
No tak,
<laughs>
Czyli niedługo opowiesz mi, dlaczego cię nie brałeś udziału w konkurencjach?
no. Na następnej gali na pewno.
Tak, Monia, na pewno ci opowiem, wiesz, na pewno będziesz wszystko wiedziała, to ci obiecuję.
Na następnej gali, tak? Tak, na następnej gali opowiesz na pewno, nie?
Bo jest o czym rozmawiać, tak, tak.
Tak.
Ja bardzo lubię sekrety, także czekam niecierpliwie.
A jak nie, to ja mogę powiedzieć tyle, że na ostatniej konferencji ja właśnie wyszedłem najebany do Lasika. Powiedziałem, chodź tu ci wyjebie. On siedział, czekaj, nie, siedział przestraszony.
A ja pobiegłem...
Kurwa, jak jest taki cwany, no to zapraszam go na jakąś galę, kurwa, gdzie trzeba się bić. Mogę mu wyjebać, mogę go, kurwa, zabić. No to tyle, no ja pierdolę. Czekam na galę, która zaprosi mnie na walkę taką z nim.
A widziałeś starcie Adriana Ciosa z Alanem Kwiecińskim?
Widziałem.
I uważam, że no, Adrian, znaczy Ciosu, chodź tu.
Jestem. Co, idę między was, dobra?
Ciosu.
I myślisz, że kto miał rację?
Nie, wiesz co, Ciosu był najebany tak samo, chodź tu.
Idę w środek.
Ciosu był najebany tak samo jak ja. I to był gruby stan, my się bawiliśmy, najebaliśmy się.
Ta, my się bawiliśmy, imprezowaliśmy.
I kurwa no, jak on był tak najebany jak ja, to kurwa nawet ja nie mając mięśni,
Przyszedł jakiś kiep, kurwa.
Będzie trzeba pip, pip, pip wstawiać.
będąc chudym typem, kurwa, stary, powiedz to, przepraszam,
Nie klnij tak dużo, bo będziemy pikać.
Tomek, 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 nie klniemy, no.
dobra, sorki. Stary, powiedz to, ja, widzisz, patrz, jak jestem chudy, nie mam mięśni, kurwa, nie? Ja bym cię uderzył, stary, wtedy i byś poleciał też.
Mnie by Kruszwil wtedy popchnął i bym, ale dobra, ale powiem wam szczerze, generalnie temat jest skończony, idziemy dalej.
Kruszwil nawet by, tak, i by poleciał. Tak.
Każdy wie, jak było.
No i ja liczę też na walkę Ciosa z Alanem.
Ja wiem, że do tego prędzej czy później dojdzie, no kiepy będą gaszone i tyle.
Tak.
Prędzej czy później.
Tak.
Alan dziś jest również, nie będzie bójki dzisiaj?
Powiem ci tak, ja generalnie nie mam zamiaru nastawiać się na takie rzeczy. Jeżeli będzie miał do mnie jakiś problem, to po prostu ja dzisiaj jestem na tyle trzeźwy, że mogę z nim wejść w konfrontację.
Nie, ja bym ci nie radził tego, stary.
A jeżeli...
Wolę, żeby ci dali walkę, najebiesz i tyle.
Znaczy, Tomek ma rację, wolę w oktagonie to zweryfikować niż później tak.
I wtedy wiesz, stary, będziesz miał, no tak.
No ale słuchaj, dzisiaj na przykład Alan rywalizuje, będzie pił, no i co ja podejdę, wiesz, uderzę go i ludzie, ta, no to...
I co? I nawet jak najebie mu, to powiedzą, że jest najebany. Że on był najebany i nie dał rady.
No tak, więc wiesz, bądźmy ludźmi, oktagon.
No kurwa. Niech walczy w oktagonie, tak.
Ja chcę wejść do oktagonu, chcę zrobić robotę i uważam, że to będzie najbardziej sprawiedliwe, wtedy nikt nie będzie mógł zweryfikować.
Tak. Tak.
Z tego co wiem, on jest chętny na walkę ze mną, tak więc zobaczymy.
Dobra, już stary, oddaj medal. Przepraszam cię za nos, ale oddaj medal.
Ja jestem bardzo ciekawa tej walki, jestem ciekawa konkurencji, jakie dzisiaj są na Alkomaster. Idziemy oglądać.
Ja powiem ci tylko jeszcze tyle, że właśnie, jak już ci mówiłem wcześniej, że będzie rewanż, tak? Bo ja powiedziałem na początku też, że ja nie wiedziałem, że ja wygrałem, kurwa. Będzie rewanż, na pewno. Bo i to nie jest rewanż taki, że wiesz, że...
Idziemy oglądać rewanż. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.